Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, pilne. Szanowni Państwo, pilne jest to, że nastąpiła już tak, chyba taka ostateczna kompromitacja Komisji do spraw Pegasusa. Powiem Państwu, że tak patrzyliśmy na tą komisję z nadzieją, myśleliśmy że rzeczywiście, że te drobne porażki, że pani Sroka da radę. Patrzyliśmy na to, w jaki sposób sabotowano tę komisję, no bo ją sabotowano, nie dawano jej informacji. No wychodził Siemoniak i mówił, że informację będzie miała tylko prokuratura i ona prowadzi śledztwo. Dziś usłyszałem Donalda Tuska na swojej konferencji, który też mówi, że no koniec już tej komisji do spraw Pegasusa. Tak, już powinny się kończyć komisje, bo one tylko tam spotykają się, nic z tego nie ma. I że śledztwo będzie, będzie prowadził zespół numer trzy do spraw Pegasus prokuratury. No wiecie Państwo, od dawna Państwu mówimy i od dawna e, postulujemy o to, żeby pokazać prawdziwą ilość Pegasusów w Polsce, których nie było tych pięćset siedemdziesiąt sześć, które powiedziano panu Bodnarowi, panu ministrowi Bodnarowi. Według wiewiórek Pegasusów było około trzech tysięcy. Nie był tylko jeden Pegasus, były co najmniej trzy Pegasusy, to znaczy jeden, ten, o którym Państwo wiecie, ten pierwszy. Później korzystano z Pegasusa tak zwanego węgierskiego, żeśmy o tym się dowiedzieli, i był Pegasus tak zwany orlenowski. No jak wiecie Państwo, ta prawda nie może wyjść do, szeroko do opinii publicznej. Nie wiadomo dlaczego. Pamiętajcie, że jeżeli pokazalibyśmy listę osób, które były atakowane Pegasusem, narzędziem bezprawnym, narzędziem, które, za które powinni mieć zarzuty ludzie, którzy je kupowali, kupowali je w takiej konfiguracji, bo są różnego rodzaju opinie, że na przykład służby wojskowe nie chciały używać Pegasusa, bo pisały jasno o tym, że te informacje mogą być również w innych państwach, chodziło o Izrael.
I, no i nie tylko, wiecie Państwo, no, kupiony Pegasus bez, praktycznie bez opcji inwigilowania na Rosję. Zrobione to tylko po to, żeby Kaczyński mógł walczyć z opozycją. To takie było przesłanie Pegasusa. Wydaje się Państwo kompromitację na tej komisji, kiedy wezwano Kaczyńskiego. Komisji, Kaczyński był przygotowany, a A B W sabotowało, bo A B W nie dało certyfikatu bezpieczeństwa wszystkich do ściśle tajnych, wszystkim posłom. I Kaczyński sobie żartował, mówi, że on może będzie mówił na posiedzeniu niejawnym, no panie członku, panie członku, pamiętacie Państwo, jak on się cieszył e, ze słowa członek. E, i, ale Kaczyński zdawał sobie sprawę, że komisja jeszcze nie dostała akt i nie dostała informacji. Pamiętacie Państwo, że e, do ochrony Pegasusa e, była pani Gurdak-Kwiatkowska. Była, pamięta, pa, pamiętacie Państwo, ta spektakularna, nawet ten blamaż pani Gurdak-Kwiatkowskiej na komisji do Pegasusa, no to było rzeczywiście chyba już taki szczyt komisji. Już e, bardzo spokojna posłanka pani Kluzik-Rostkowska, jak, jak słuchała, co, co mówi pani Gurdak-Kwiatkowska, w jaki sposób się zachowywała, już widać, że też nie wytrzymała. Premier obejrzał i ją e, zdymisjonował. E, jasno wynikało z tego, że Gurdak-Kwiatkowska jest e, człowiekiem Wąsika i Kamińskiego. Oni mówili nasza Agnieszka, nasza Agnieszka. Kompromitacja komisji z, z wzywaniem Zbigniewa Ziobry. Wiecie Państwo, to było takie, po pierwsze, komisja, która tak naprawdę mogła zaczekać wtedy, kiedy Zbigniew Ziobro zrobił ten cyrk, znaczy wtedy, kiedy został doprowadzony. Wcześniej pojechał do telewizji, no wcześniej oszukał służby Siemoniaka. Służby wiedziały, jak to mogłoby być, ale to ja już nie chcę mówić o panu Siemoniaku w tej chwili. Wiecie Państwo, jakie mam na jego temat zdanie. Ziobro zamarkował to, że będzie wylatywał tym rejsowym samolotem do Polski. Oczywiście wyszedł, wszedł na lotnisko.
Odprawił się i nie poleciał. I pojechał samochodem. Pojechał samochodem, co nie było problemem naprawdę, żeby się zorientować i zobaczyć, czy oni są na pokładzie, czy nie. Już wiedzieli, dużo wcześniej służby wiedziały, że on nie jest na pokładzie. Trzeba było tutaj to monitorować. No i później rano w Warszawie poszedł sobie do T V Republika, zrobił ten cyrk, pokazując nieskuteczność państwa. Po prostu. Nieskuteczność państwa i, i to, że on jest ponad prawem. Wiedział, co robi. Rzeczywiście. W sytuacji już, kiedy e, pani sędzia wyznaczyła mu tę karę doprowadzenia, on, kiedy ważyło się, czy otrzyma karę aresztu, on wychodził i komentował to, mówił, że sędzia, który by go na tę, na tę karę aresztu skazał, byłby samobójcą i czekistą. Wiecie Państwo, to jest niebywałe. Spodziewam się, że każdy z nas, każda z nas, każda osoba, która by tak powiedziała i sąd by się dowiedział, no, dostalibyśmy co najmniej grzywnę, a może i, i skończyłoby się to jakimś aresztem za jakieś straszenie sądu. Ziobro spokojnie mógł wychodzić i Ziobro mógł sobie opowiadać o tym, że ma w domu arsenał broni i że on się nie waha skorzystać z tego arsenału, że gdyby tak na przykład doszło do konfrontacji pomiędzy nim a policją, no to być może on by wygrał. No, nie wygrałby, bo widzicie Państwo, jak no, Ziobro to jest fujara tak naprawdę. Ale jak widzicie Państwo, policja nawet, policja łódzka bała się wszcząć postępowanie w sprawie cofnięcia pozwolenia na broń. Jest to obligatoryjne, jeżeli ktoś w ten sposób deklaruje jakieś takie działania konfrontujące z policją, no to to jest naturalne, że powinien trafić do lekarza, do psychologa, do psychiatry. No tak, to, tak, tak wygląda to przy uprawnienia Wydziału Postępowań Administracyjnych Policji. Tutaj nie. Teraz mamy, szanowni Państwo, do czynienia z tym, że czytamy ósma próba przesłuchania Ziobry. Wszystko jasne. Fakt. Pani Adrianna Wyszczelska.
Zbigniew Ziobro ponownie został wezwany na przesłuchanie przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Piątkowe posiedzenie jest ósmym, na którym oczekiwano obecności byłego ministra sprawiedliwości. Członkowie komisji zebrali się o dziesiątej. Polityk znów się nie stawił na wezwanie. Były minister sprawiedliwości wielokrotnie unikał wstawiennictwa, teraz znów nie pojawił się na posiedzeniu. Członkowie komisji skierują między innymi wniosek do prokuratora generalnego o uchylenie immunitetu do sądu o doprowadzenie. Kiedy to będzie, szanowni państwo? <clears throat> Kiedy my to zobaczymy? Spodziewam się, że późną jesienią. Tak. Już nie będzie chyba tej komisji do spraw Pegasusa, bo dzisiaj Donald Tusk powiedział, że ona już właściwie powinna przestać działać. Tak. Komisja do spraw Pegasusa Zbigniew Ziobro nie stawił się na przesłuchanie. Tak. Kilka dni przed planowanym terminem przesłuchania przewodnicząca komisji Magdalena Sroka poinformowała, że widziała Ziobrę na sali sejmowej. Zwróciłam się do niego, żeby przyszedł w piątek na przesłuchanie. Przekazała. Przyznała, że liczyli na to, że poseł dobrowolnie przyjdzie na przesłuchanie. Sroka zapowiedziała jednak, że nieobecność w piątek będzie wiązała się z wnioskiem o uchylenie immunitetu, a następnie doprowadzenie Ziobry, czyli wchodzimy w procedurę, którą już przepracowaliśmy, dodała. Ostatnie przesłuchanie miało się odbyć piątego czerwca. Były minister nie stawił się, a posłowie przegłosowali wniosek do sądu o ukaranie go grzywną w wysokości trzech tysięcy złotych. To nie jest uczucie bezczelności, tylko raczej poczucie zaskoczenia, że politycy PiS i osoby z nimi powiązane aż tak starają się utrudniać pracę komisji, ocenił wiceszef komisji Sławomir Ćwik. Nie, panie Ćwik, pan jest porządnym człowiekiem, ale no, niech pan nie żartuje. No. Naprawdę, no po prostu jesteście nieskuteczni i tak to wygląda. Jedyne, co moglibyście zrobić i wtedy ujawnicie ilość Pegasusów, bo już taką wiedzę macie. Natomiast wypowiedzi pani Sroki o tym, że no nie wzywa Giertycha, bo Giertych będzie mówił o rzeczach, które się komisji nie spodobają, no to wydaje mi się błędne. No praktycznie komisja kręciła się tylko wokół Pegasusa, pana Brejzy, e, pana Karnowskiego. Innych Pegasusów nie było. E, Szanowni Państwo, spróbujemy jakoś pomóc. Jeżeli dalej tak się będzie działo, to może jacyś dziennikarze ujawnią e, prawdziwą listę osób inwigilowanych Pegasusem. Bo ta lista jest naprawdę niezwykle groźna dla Jarosława Kaczyńskiego. Przyznam się Państwu, że jestem tak coraz bardziej rozczarowany tym, co widzę. Musimy też na to zaradzić. Dobrze, że jesteście wy. Jedno wam gwarantujemy, że zawsze usłyszycie od nas prawdę. I przekażemy politykom, być może jak założymy partię, będziemy mogli to robić, przekażemy politykom to, czego inni boją się powiedzieć. Będą od nas, dostawali od nas tak prosto w twarz tym, co mówimy, tymi informacjami, bo ta reszta, jak widzicie Państwo, Różnie, ale niektórym stępił się ten już ten przekaz. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę. Namawiam Państwa do kupna naszej książki Więzień C B A. Naprawdę dla nich stanowi to olbrzymi problem. Tylko zastanawiam się, kto teraz ich będzie ścigał. Do widzenia Państwu.